Nie w setkach, a w tysiącach należałoby liczyć osoby, które wzięły udział w głogowskiej edycji Nocy Muzeów. By wejść do niektórych sal wystawowych zamku, trzeba było czekać w długiej kolejce. Oprócz stałych ekspozycji można było zobaczyć litografię Chagalla i starożytne wykopaliska z terenu Węgier. Sporym zainteresowaniem cieszyła się też grupa żołnierzy w strojach z epoki napoleońskiej. Były projekcje archiwalnych filmów, plener malarski i wiele konkursów dla najmłodszych. Z przebiegu akcji zadowolone były władze muzeum, mówi wicedyrektor Waldemar Haas.
Nas cieszy każdy odwiedzający Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Głogowie. Natomiast bardzo cieszymy się z tego, że dzisiaj właśnie, mimo niesprzyjającej aury, w tym szczególnym dniu, który jest poniekąd świętem muzeów, nie tylko w naszym kraju, dołączamy do wielu znakomitych placówek w kraju. Na pewno jesteśmy zadowoleni, jesteśmy wdzięczni, a z drugiej strony też myślę, że oferta jest godna i ci, którzy tu przychodzą, nie są zawiedzeni.
Muzeum otwarte było do północy. Przez cały ten czas sale wystawowe były oblegane przez zwiedzających. Wiele osób pojawiło się w muzeum po raz pierwszy.
Jest już po 22, nie boicie się chodzić o tej porze po muzeum?
Nie, właściwie <laughs> zawsze razem raźniej, nie?
Nie straszy nic na zamku?
Nie, bardzo przyjemna atmosfera ogólnie.
Przyszliście do muzeum tylko dlatego, że jest akcja, czy po prostu lubicie akurat zwiedzanie?
Akurat, że jest akcja, fajnie przyjść i pozwiedzać, zobaczyć coś, czego tak naprawdę nie mamy okazji zobaczyć. Akurat zachęcił mnie mój tato.
No ja przyszedłem ze względu na to przede wszystkim, że jest w nocy, bo to dodaje klimatu.
Byliście wcześniej tutaj w muzeum?
Ja miałam raz okazję pójść z klasą, ale tak to nie.
Taka noc robi klimatyczne odczucie.
Jest inaczej niż w dzień?
Znaczy na pewno jest duża różnica. My uczestniczymy już w Nocy Muzeum któryś rok z rzędu. Na co dzień jesteśmy w Krakowie, więc powiedzmy tam jest trochę większy asortyment, ale faktycznie jest to niesamowite uczucie pójść po prostu w nocy zwiedzać.
Mówiła pani, że w Krakowie to wygląda inaczej, a tutaj Głogowskie Muzeum radzi sobie z tą akcją?
Wydaje mi się, że tak, jest bardzo, bardzo ciekawy klimat. Jestem bardzo mile zaskoczona, jeżeli chodzi o Głogów.
Powiedz, jak tobie się podoba dzisiaj w nocy w muzeum?
Fajnie jest, jest dużo atrakcji.
Nie bałaś się pojawić tutaj o takiej porze?
Nie.
Według oficjalnych danych Głogowskie Muzeum odwiedziło 1652 osoby. Kolejne 106 osób zwiedziło muzealną składnicę.